Pięć rzeczy, które zrobiłabym, gdybym dziś zaczynała od nowa jako kobieta w kryzysie. Kobieta, która chce coś zmienić, ale nie wie, od czego zacząć. Jeśli kliknęłaś play, to prawdopodobnie jesteś w miejscu, w którym czujesz, że coś musi się zmienić, ale nie masz jeszcze siły, jasności ani planu. Wiesz, że tak dalej się nie da, ale nie wiesz, jak zacząć. Nazywam się Magdalena Kozicka, jestem coachem i trenerką. Pomagam kobietom, które czują się zagubione, wypalone lub utkwiły w życiu, które już im nie służy. Od ponad 10 lat wspieram je w odzyskiwaniu kontaktu ze sobą, budowaniu pewności siebie i dokonywaniu zmian, które naprawdę mają sens. Dzięki pracy ze mną kobiety przestają się sabotować, zaczynają stawiać granice i wracają do siebie spokojne, pełne mocy i świadome. Ten materiał nagrałam dla kobiet, które z zewnątrz mają wszystko. I to wszystko wygląda w porządku, ale w środku czują chaos, pustkę albo złość, której nie potrafią nazwać. Teraz opowiem Ci o 5 rzeczach, które zrobiłabym, gdybym dziś zaczynała od nowa. Z pozycji coacha, trenera i kobiety, która była tam, gdzie Ty teraz i która znalazła drogę do siebie nie dzięki rewolucji, tylko dzięki prostym decyzjom, które miały głęboki sens. Po pierwsze, zatrzymałabym się naprawdę. Nie na chwilę, nie na weekend, nie między pracą a kolacją, ale po to, żeby naprawdę siebie usłyszeć. Bo wiem, jak długo potrafimy uciekać od siebie w obowiązki, w pomaganie innym i w produktywność. W psychologii mówimy o trybie działania, kiedy nieustannie robimy, by nie czuć. Przeciążenie, lęk przed pustką, presja produktywności to wszystko sprawia, że zatrzymanie kojarzy się z porażką, ale prawda jest taka, że bez pauzy nie ma zmiany. Mózg potrzebuje przestrzeni, by zintegrować emocje i stworzyć nowe połączenia. Ja zatrzymałam się dopiero, kiedy ciało mnie zmusiło. Dziś wiem, że wcześniej mogłam wybrać zatrzymanie jako akt miłości do siebie, nie jako przymus. Kiedy ostatni raz byłaś sama ze sobą bez telefonu, bez rozmów i bez listy zadań? Nie po to, żeby coś osiągnąć, ale żeby być. Po drugie, przestałabym udawać, że wszystko gra, bo przyznanie się do tego, że nie jest dobrze, to było jak zdjęcie maski, którą nosiłam latami. Maski ogarniania, radzenia sobie i bycia silną. W swojej pracy widziałam to u wielu kobiet. Uśmiechały się, działały, ale wieczorem płakały po cichu, bo miały poczucie, że to nie jest ich życie. Moje klientki często mówią na sesjach: uśmiechałam się na spotkaniach, a w toalecie powstrzymywałam napady płaczu. Na zewnątrz pokazywałam profesjonalizm, elegancję i wszystko miałam pod kontrolą. W środku miałam ogromny lęk, poczucie, że zaraz się rozsypię. Innym razem podczas sesji padają słowa: codziennie grałam rolę, bałam się, aż ktoś zauważy, że to już tylko skorupa.
Nie mówiłam mężowi, że nie daję rady, bałam się, że pomyśli, że jestem słaba. I zamiast podzielić się tym, co naprawdę czuję, zaciskałam zęby. Innym razem słyszę, wolałam się udusić ciszą, niż przyznać, że sobie nie radzę. Byłam tą, do której wszyscy dzwonili po pomoc, ale sama nie miałam do kogo zadzwonić. Mechanizmy obronne, jak racjonalizacja czy tłumienie, pozwalają nam przetrwać, ale mają swoją cenę. Emocjonalne wypalenie, poczucie odklejenia od siebie, samotność nawet wśród ludzi. Przyznanie się do bezsilności nie jest słabością. To pierwszy krok do kontaktu ze sobą, który w psychologii nazywamy odzyskaniem kontaktu z prawdziwym ja. Zauważyłam, że kiedy kobieta wypowiada mam dość udawania, coś się w niej łamie, ale w tym samym momencie zaczyna się coś budować, coś prawdziwego. Spróbuj dziś jednej rzeczy. Powiedz komuś bliskiemu prawdę, albo powiedz ją sobie. Zadaj sobie pytanie, komu dzisiaj próbujesz udowodnić, że masz wszystko pod kontrolą. Po trzecie, zaczęłabym od środka, od emocji. Kiedy nie wiesz, co robić, zacznij od tego, co czujesz. Nie od planów, nie od celów SMART, nie od checklisty, nie od kursu rozwojowego i nie od kolejnej książki. Zatrzymaj się przy swoich emocjach, bo tam jest odpowiedź. Bo zanim zaczniesz działać, musisz wiedzieć, co naprawdę czujesz. Emocje to sygnały, nie przeszkody. Emocje pokazują, co jest zgodne z tobą, a co nie. Jeśli je ignorujesz, działasz na autopilocie i często budujesz życie niezgodne z tobą, bo emocje są kompasem, ale tylko wtedy, gdy je przyjmiesz. Kiedy po raz pierwszy przyznałam się przed sobą, że jestem wściekła, nie smutna, nie zraniona, ale właśnie wściekła, zaczęłam naprawdę słyszeć swój głos. I nie, nie było to grzeczne, ani ładne, ale było prawdziwe. Pytanie do ciebie: jaką emocję zagłuszasz dziś najbardziej? Weź kartkę i dokończ zdanie. Boję się, że... Mam dość tego, że... Tęsknię za. Zapisz sobie swoje odpowiedzi i skup się na refleksji. Po czwarte, dałabym sobie prawo nie wiedzieć, co dalej. Dla mnie to była jedna z trudniejszych rzeczy, bo jak to nie wiedzieć? Przecież świat krzyczy: planuj, ustal cel, działaj, a ja nie miałam siły. Wtedy tego nie rozumiałam. Myślałam, że jak nie wiem, to znaczy, że jestem słaba. Dziś wiem, że niewiedzenie to często brama do zmiany. I to naturalne, że w kryzysie aktywuje się lęk przed nieznanym. Nasz mózg dąży do znanych schematów, nawet jeśli są one niekomfortowe.
Nasze mózgi nienawidzą niepewności, dlatego wybieramy znane cierpienie zamiast nieznanego spokoju. Tymczasem psychologia mówi jasno: najwięcej wzrostu dzieje się w strefie nie wiem, kiedy odpuszczamy kontrolę i pozwalamy sobie na proces. Mówię swoim klientkom: najpierw poczuj, że nie chcesz już tam być, gdzie jesteś. Kierunek przyjdzie później. Zapytam Ciebie, co by się zmieniło, gdybyś nie musiała znać odpowiedzi, tylko po prostu siebie słuchać? Powiedz sobie dziś: nie wiem i to jest w porządku. To nie słabość, to zaufanie do procesu. Po piąte, zaczęłabym mówić głośno o tym, co czuję, bo to był przełom. Zaczęłam mówić do innych i nagle okazało się, że nie jestem sama, że moje emocje, moja historia, moje słabości nie są wyjątkiem, po prostu są wspólne. Mówienie o emocjach, nawet do siebie, aktywizuje układ współczulny i pomaga w regulacji emocjonalnej. Psychoterapia, coaching, dziennik, rozmowa to formy narracyjnego uzdrawiania. Kiedy mówisz, integrujesz. Kiedy ukrywasz, rozdwojenie rośnie. A co ty dziś chciałabyś wypowiedzieć, choćby szeptem, tylko do siebie? Zacznij mówić, może najpierw do siebie, może w dzienniku, może do mnie, jeśli chcesz. Bo twoja historia ma znaczenie, nawet jeśli jest dopiero w połowie, albo zwłaszcza wtedy. Jeśli zostałaś ze mną do tego momentu, to znaczy, że coś w tobie już wie. Nie musi być gotowe. Wystarczy, że to coś się poruszyło. Zatrzymaj się na chwilę, zamknij oczy, oddychaj i zapytaj siebie, czego najbardziej teraz potrzebuję. Jeśli chcesz pójść dalej, postawić pierwszy krok razem ze mną, to przygotowałam dla Ciebie coś więcej. W mailu znajdziesz PDF z pytaniami oraz kilka słów ode mnie na dalszą drogę. Możesz też napisać do mnie albo zaobserwować mój profil, jeśli chcesz, żebyśmy się spotykały częściej. Nie jesteś sama, nie musisz wiedzieć wszystkiego dziś. Wystarczy, że słyszysz siebie choć odrobinę wyraźniej niż wczoraj. Dbaj o siebie i dobrego dnia Ci życzę.